Dzisiaj pokażę wam auto Daewoo Matiz, które wiele z was e, polecało, żebym przetestował, więc tutaj to jest. Te koła są naprawdę bardzo tutaj wykrzywione i to nie jedzie zbyt szybko, tylko dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Chciałem zadriftować, ale się nie udało. Tutaj się przynajmniej auto poślizgnęło, więc wjedźmy tym autem w coś i zobaczmy, jak się zniszczy. O, ładnie, ale nadal może jechać. Tamto auto już chyba nie może jechać niestety, ale ja dalej mogę, więc to super. I tutaj są wszystkie wersje tego auta. Teraz wezmę wyścigową. No i jedziemy. Ta wersja jest na pewno szybsza od tamtej. Przede sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, no. Ładnie. O, tym się chyba dało dobrze driftować. To auto się naprawdę bardzo dobrze trzyma drogi. Bardzo się tym dobrze steruje i też driftuje. Nie driftuje się tym jakoś bardzo dobrze, ale jest lepiej niż niektóre z innych aut, które testowałem. Ojej, tutaj jechałem na tym zakręcie sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Jeszcze tak szybko nie jechałem na tamtym zakręcie, więc zobaczymy, jak się to auto tutaj rozpędzi. Już jadę dwieście czternaście kilometrów na godzinę i już się bardziej nie rozpędza. Teraz będziemy hamować. Teraz wyhamuję, prawda? Tak. Wjechałem na piasek, ale wyhamowałem z takiej prędkości, więc jest to naprawdę świetne. W tym aucie mogę wchodzić w zakręcie, jak jadę bardzo szybko. Tam nic mi się nie stało, więc weźmy wersję rally tego auta i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi na tym torze terenowym. No, to auto jest bardzo wąskie. Nie wiem, jak temu to pójdzie, ale to zaraz zobaczymy. Ojeju. Się przekręcam i koło mi jedno odpadło, o nie. Tak, tutaj skręcamy w lewo, bardzo ładnie. O, ładnie bardzo ląduje. Przynajmniej tam wcześniej ładnie wylądowałem. O, pięknie tu wyskoczyłem, koło nie odpadło, więc jest super. Tak, tutaj skaczemy. O, <laughs> może zresetuję auto, bo się już chyba trochę gorzej rozpędzało. Tutaj jechałem trochę wolno, ale doleciałem. Koło odpadło, jeszcze raz mogę to spróbować. Tak, skaczemy. Bardzo ładnie wylądowałem, akurat się nie przewróciłem. Super. Ale tutaj się za to przewróciłem, no. Wow. Więc jestem na tej mapie z tą skocznią i tutaj zobaczymy, jak daleko to auto wyskoczy. Bardzo mnie to ciekawi. Jeszcze zauważyłem, że ma takie zielone felgi, a całe auto jest pomarańczowe, więc jest to naprawdę bardzo ciekawa kombinacja kolorów. Tutaj przeleciałem dwieście trzydzieści metrów, ładnie. Koło jedno odpadło, dwa koła odpadły, oba z lewej strony. Ale czy dalej mogę jechać? No niestety nie mogę. Więc mam to auto na tej mapie z tą górką i nie wydaje mi się, że to auto przejdzie jakoś bardzo daleko, ale to, to zaraz to zobaczymy. Tylnia oś tutaj się strasznie tak rusza. No, tam prawie wpadłem w poślizg, ale to auto bardzo dobrze się trzyma drogi, więc nic się nie stało. Tutaj skaczemy. Całość przeleciałem bez najmniejszego problemu. Zobaczymy, jak wyląduje. Nie no, ja w ogóle tam prawie nie skręcałem, tylko auto samo się wyrównało.
Wow. Tym autem się naprawdę bardzo dobrze jedzie. Teraz zacząłem hamować, się przewróciłem i jedno koło odpadło. Ale mogę teraz bez problemu jechać dalej, więc to jedno koło zbyt dużo nie dawało. Więc sprawdźmy, jak to auto sobie poradzi na tym teście zawieszenia. Więc jedziemy tutaj. Ojej, ale tutaj skoczyłem. Wow. <laughs> Ciekawe, jak będzie tam dalej. Na pewno zbyt dobrze nie pójdzie. Pewnie te koła odpadną, no zobaczymy. Ale tutaj na dole na pewno przywalę. No, przywaliłem, ale nic za bardzo się nie stało. Przednie koła się chyba troszeczkę wykrzywiły. Teraz odpadło jedno. No i dalej już to auto niestety nie pojedzie. Ale tutaj jest jeszcze taka ciekawa skocznia. I chcę zobaczyć, czy temu aucie uda się tam przeskoczyć, ponieważ jedzie dość szybko, ale nie wiem, czy wystarczająco szybko, więc zaraz to sprawdzę. Teraz wziąłem wersję rally. To może jest troszeczkę wolniejsza, ale ja zaraz zmienię na, na tą drugą wersję. To maksymalnie jedzie dwieście osiemnaście, no tamta wcześniejsza też jakoś tak podobnie jechała. Tak, i skaczemy. O, akurat doleciałem, idealnie, super. <laughs> O, wow. I jestem na kołach. No teraz już nie. Oba przednie koła mi odpadły, ale silnik dalej działa. Więc trochę ulepszyłem to auto. Teraz zobaczymy, czy będzie jechać szybciej. No, wcześniej jechało maksymalnie chyba dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Zobaczymy, jak teraz mu pójdzie. No i już jest dwieście trzydzieści i idzie aby cały czas do góry. Jestem pewien, że jakby ten tor był trochę dłuższy, to by to auto się jeszcze bardziej rozpędziło. Tak. Skaczemy. No, żadne koło mi nie odpadło. O, ładnie. Wow. To auto wygląda teraz naprawdę świetnie i dalej może jechać. Jeszcze jedną rzecz zmieniłem, zobaczymy, czy będzie troszkę lepiej. Wcześniej jechałem chyba dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Jakoś tak. No, teraz jadę dużo szybciej. dwieście sześćdziesiąt już. Zaraz będzie trzysta, wow. To auto jedzie, już prawie jedzie o sto kilometrów szybciej niż jechało oryginalnie. Wow. dwieście siedemdziesiąt jechałem na skoczni i przeleciałem jeszcze dalej. Wow. Jedno koło mi odpadło, tam sobie leci. No i tak się to auto zniszczyło. Silnik dalej działa, ale koła przednie odpadły. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to się wam na pewno spodoba ten film, który teraz wam się na ekranie pokazuje, o innym świetnym aucie. Więc żeby nie pominąć kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć! Ale te części się tutaj rozleciały i się jeszcze zapaliłem.